Zaczęły się też odzywać kluby piłkarskie, w tym między innymi Legia Warszawa, czyli nasze największe w ogóle zlecenie w historii firmy do tej pory. Fajnie by było, gdyby nasz Lech się odezwał, ale odezwała się Legia. Tutaj biznesowo podeszliśmy do tego jak najbardziej profesjonalnie. Ja się cieszyłem, że mogę zrealizować tak duże zlecenie dla takiego klubu. On przyjechał do nas, stworzyliśmy projekty, bo to były trzy różne projekty na trzech różnych modelach butów. On pracował dla Legii, więc on w dziale marketingu Legii pracował, więc i pracuje nadal w ogóle, więc przyjechał do nas, ustaliliśmy, jakie projekty, na jakich butach, wybrali trzy modele butów i na tych trzech modelach butów zrobiliśmy trzy różne projekty wspólnie. I na początku w ogóle się dogadaliśmy na 350 par, bo chcieliśmy sprawdzić, jak to pójdzie. Zrealizowaliśmy je w, myślę, półtora miesiąca jakoś, 350 par. To było na sklep Legii. Oni zaczęli później to sprzedawać. Po miesiącu jakimś od sprzedaży pierwszej pary znowu się do nas odezwali, bo wszystkie buty praktycznie poszły.
Wow.
Więc taki szał zrobiły w sklepie, że potrzebowali większego zatowarowania. I dostaliśmy kolejne zlecenie od nich na 750 par, <laughs> więc łącznie wykonaliśmy dla nich 1100 par, więc to było największe zlecenie w naszej historii, które dumnie wspominamy do dnia dzisiejszego. Czekamy na kogoś, kto to przebije. <laughs>